Cześć, Tomek z tej strony, od kelnera do milionera kropka p l. Witam Was serdecznie i dzisiaj opowiem Wam o mojej pierwszej pracy w fabryce w Anglii. I zrobię to specjalnie po to, żeby zwrócić Wam uwagę na bardzo ważną rzecz, której mi wtedy jeszcze brakowało w dużej mierze, ale której brakuje wielu osobom, które chcą zacząć zarabiać więcej, czy to na Amazonie, czy we własnej firmie, czy w ogóle zmienić swoje życie zawodowo-zarobkowe i w ogóle całe swoje życie. I ta historia pokaże Wam coś bardzo ważnego, a przy okazji zobaczycie, jak wyglądała moja przeszłość, jeżeli chodzi właśnie o fabryki za granicą. Cofnijmy się do roku dwa tysiące siódmego. Ja sobie wtedy wyjechałem na wakacje do Anglii, żeby sobie dorobić. I od razu mówię, że było to makabryczne przeżycie, które było no straszne, ale które mnie bardzo dużo nauczyło. I była to jakaś część, jakaś mała cegiełka, która potem przełożyła się właśnie na zarobienie dużych pieniędzy, w tym swojego pierwszego miliona. Zostałem wysłany przez agencję pracy do pracy właśnie w fabryce. Była to fabryka sosów, keczupów, tego typu rzeczy, jakichś przecierów i cebulek w słoikach. Pierwszego dnia, gdy wysłała nas agencja do pracy, pojechaliśmy tam, oczywiście było bardzo daleko, trzeba było wcześniej wstać. I oczywiście, gdy przechodziliśmy do hali fabrycznej, jakaś dziwna woda odkażająca wylała mi się wręcz do moich gumiaków, które miałem na sobie i potem musiałem osiem godzin z mokrymi stopami w jakichś chemikaliach pracować. Nie posiadałem szafki swojej, było okropnie, ale okej. Ustawili nas w szeregu jakieś piętnaście osób, może dwadzieścia i przyszedł pan kierownik i każdego wyznaczał, ty idziesz tutaj pracować, ty pójdziesz na tą linię i tak dalej. I gdy wszystkich wyznaczył, poszedł sobie, a ja zostałem sam na środku fabryki, mi nie powiedział kompletnie, co ja mam robić i zostałem tam sam. Nie znałem dobrze języka, nie wiedziałem, co mam robić, nawet nie wiedziałem, w jakim mieście jestem. To było najzabawniejsze. Ale to była, nie wiem, czy zamierzona próba, test, czy po prostu przypadek, że ten pan o mnie zapomniał. Nie wiedziałem wtedy, co mam zrobić. Moje emocje były naprawdę bardzo, ale to bardzo, no, nieprzyjemne wtedy, ale musiałem podjąć jakąś decyzję. I podjąłem wtedy decyzję, że pomimo tego, że nie powiedziano mi, co mam robić, nie pokazano miejsca pracy, podszedłem do innego stanowiska, gdzie już ktoś pracował i po prostu się przyłączyłem. A nie było to łatwe, ponieważ nie znałem fabryki, byłem tam pierwszy dzień, nie wiedziałem, co robić. Mimo tego postanowiłem podjąć decyzję, że idę w jakieś miejsce, pomóc komuś i zacząłem pracować. I tak się stało, że wtedy podszedł do mnie ten kierownik, zobaczył, że sam podjąłem decyzję, że jestem odpowiedzialny i powiedział mi tego dnia: ok, ty dostajesz najbardziej odpowiedzialną pracę przy maszynie, która wymagała tam już większych umiejętności i przeszkolenia.
I nie powiem, za długo w tej fabryce nie przepracowałem, jak to w moim zwyczaju było, jeżeli chodzi o moje pracę na etacie, ale ta sytuacja nauczyła mnie bardzo wiele. Jeżeli zdecydujemy się na podjęcie decyzji, to zazwyczaj życie nas wynagradza, bo w moim życiu, w waszym życiu zawsze będzie tak, że będziemy wystawiani na sytuacje, w których albo podejmiemy decyzję, albo jej nie podejmiemy. Życie będzie toczyć się dalej, ale jeżeli nie podejmiemy tej decyzji, to zazwyczaj życie podejmie ją za nas i trafimy w jedno z najgorszych możliwych miejsc, no bo tej decyzji nie podjęliśmy. Ale jeżeli będzie taka sytuacja w waszym życiu, jakieś rozdroże, jakaś sytuacja, gdzie trzeba działać i wy tą decyzję podejmiecie, no to wtedy macie szansę naprawdę na otrzymanie od życia czegoś ciekawego. I teraz dlaczego o tym mówię w kontekście biznesu online, zarabiania na Amazonie, własnej firmy, czy nawet może kryptowalut? Otóż tak jest, że ja w moim życiu miałem wiele takich sytuacji jak ta. Ta oczywiście pozwoliła mi dostać lepszą pozycję w fabryce, co nie ma znaczenia. I tak tam nie pracowałem długo. I jeszcze uciekłem z tej pracy, nie mówiąc nikomu, i wypłaciłem maksymalną ilość z karty kredytowej wtedy już z Polski. Takie miałem historie i to jest taka jedna z przyjemniejszych. W moim życiu było wiele momentów, kiedy to musiałem też taką decyzję podjąć. Na przykład pamiętam, gdy kupowałem pierwszy kurs Amazon K D P. Byłem wtedy kelnerem, nie miałem nic, może parę tysięcy oszczędności i do dzisiaj pamiętam, gdy patrzyłem na stronę sprzedażową kursu zagraniczną po angielsku i zdecydowałem się, że ten kurs kupię. Do dzisiaj pamiętam te ogromne emocje, gdy wahałem się, czy kupić ten kurs, ale to była taka decyzja, jedna z tych ważnych decyzji, którą trzeba było podjąć. Oczywiście mogłem go nie kupić, ale zdecydowałem się na zakup tego kursu. I jak już niektórzy wiedzą, to doprowadziło mnie do mo-, do mojego bestsellera, do kolejnych produktów, do prostych produktów na Amazonie i w końcu doprowadziło mnie to do swojego bloga. Finalnie po wielu latach pozwoliło mi to zarobić moje kilka milionów złotych. I teraz ta jedna decyzja, zakup kursu, była mega ważna, tak? Gdybym stchórzył, gdybym po prostu nic nie zrobił, jak wiele osób, to by nic się nie wydarzyło, zostałbym kelnerem, może bym został menadżerem restauracji w najlepszym wypadku. Pamiętam, jak kupowałem swojego pierwszego bitcoina za trzy tysiące euro, to też byłem bardzo zestresowany i wręcz paraliżowała mnie decyzja zakupu, wydania wtedy dziesięć tysięcy złotych, kilkunastu na pierwszego bitcoina, ale zdecydowałem się to zrobić, pomimo wątpliwości postanowiłem działać. Jak się okazało, sprzedałem tego bitcoina wtedy kilka miesięcy później za dziesięć tysięcy euro. I oczywiście był to duży błąd, aczkolwiek podjęcie tej decyzji pierwszej i drugiej o sprzedaży i o zakupie Nauczyło mnie mnóstwo o tym rynku. To było oczywiście wiele lat temu, ale to była kolejna sytuacja, gdzie dużo się nauczyłem i zarobiłem przy okazji. I podobna sytuacja, jeżeli chodzi o kryptowaluty, też potem kupowanie kolejnych kryptowalut, które pozwoliły mi uzbierać ogromne portfolio, czy wydawanie produktów, czy na przykład tworzenie kampanii reklamowych, gdzie trzeba wydać dwa tysiące złotych dziennie na reklamy i nie mamy pewności, czy to będzie działać, czy nie, ale tu chodzi o tego typu decyzje, tak? Gdy zakładałem pierwszą działalność gospodarczą, drugą, to też była decyzja, która mroziła wręcz krew w żyłach i wiele osób się boi takich decyzji, tak? Stajemy w sytuacjach, gdy musimy wziąć odpowiedzialność za swoje życie, czy to będzie fa- praca w fabryce, inwestowanie w krypto, pierwszy produkt na Amazonie, własna firma, inwestowanie w reklamę, w siebie, stworzenie czegoś swojego, ale chodzi tutaj o bycie osobą dorosłą i samodzielną, która nie boi się podjąć tej decyzji i gdy życie podsuwa nam tego typu możliwości, tego typu wyzwania, jak własna decyzja o czymś, co jest ważne, to wtedy tą decyzję trzeba podjąć, nie bać się i działać. Niestety wiele osób do mnie pisze, widzę wiele osób gdzieś tam, moich widzów, czy w ogóle w życiu też to widać, że kompletnie ludzie boją się podejmować decyzji, ryzyka i robić coś na własną rękę, gdy trzeba po prostu decydować samemu za siebie, tak? Gdy nie musimy czekać na decyzję szefa, na to, co się wydarzy i jak się nasze życie ułoży, my sami możemy zdecydować i robić coś, co my chcemy, tak? Nie wiem czemu, ale mam wrażenie, że szkoła, edukacja, studia, życie, otoczenie, tak w ogóle jakaś kultura nasza, nie wiem, czy w Polsce, czy na całym świecie, ale pewnie w wielu miejscach, jakby uczy nas od urodzenia tej uległości, tego czegoś, że nie możemy sami podjąć decyzji i że zawsze ktoś musi za nas decydować, tak? Tego jesteśmy często uczeni w naszej kulturze szczególnie i widzę to po ludziach, że oni pracują przez całe życie w pracy na etacie i boją się zwolnić, dostać lepszą pracę, dojeżdżają przez dwie godziny dziennie i boją się tą pracę zmienić na trochę lepiej płatną i na miejscu, bo oni myślą, że skoro tam pracują, to musi być tak do emerytury. Znam takie osoby i oni nic nie zmienią do swojej emerytury, będą narzekać, potem będą starzy, nic nie będą z tej emerytury mieć, a mimo tego nie będą mieli tej odwagi czy świadomości, że mogą podjąć decyzję, żeby tą pracę zmienić, żeby czegoś się nowego nauczyć, żeby założyć własny biznes, cokolwiek. Ale ludzie boją się decydować sami za siebie. I to mnie boli i z tym się dużą część życia zmagałem sam ze sobą, ale widzę to po wielu osobach, także nie bądźcie takimi osobami. Pamiętajcie, że będą sytuacje w życiu, że możecie podjąć decyzję taką, jak wy uważacie, zrobić coś tak, jak wy chcecie i nie musicie ulegać szefowi, pracy, temu, że w waszym życiu jest tak, jak akurat jest, bo może być zupełnie inaczej. Z tym was dzisiaj zostawiam. Zapraszam do darmowych materiałów, linki pod filmem. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia. Cześć.